Cześć, witajcie. Dzisiaj pokażemy Wam razem z prezesem, jak wygląda zmodyfikowany panel w Suzuki Grand Vitara drugiej generacji. Jeżeli chodzi o szczegóły, za chwilę usłyszycie od naszego prezesa. Także zapraszam Was do oglądania.
Cześć! Tak jak przed chwilą mówił Łukasz, chcielibyśmy Wam pokazać kolejną modyfikację do Suzuki Grand Vitary drugiej generacji. Tym razem jest to panel sufitowy. Do tego celu zaadoptowałem panel z Jeepa Grand Cherokee. <laughs> Dobra. Jak za chwilę zobaczycie, zostały dołączone, dodane dodatkowe przyciski oświetlenia zewnętrznego, dodatkowe przyciski do kompresora i blokad, które nie, nie lada dzień pojawią się na tym samochodzie. Poza tym pozostałe funkcje mamy takie same jak w Grand Vitarze. Otrzymaliśmy jeden dodatkowy schowek, mały. Schowek na okulary mamy dalej takiej pojemności, jaki był wcześniej. Dodatkowo zastosowałem lampkę firmy Hella. Jest to lampka do map czytania. Na giętkim przewodzie można sobie ją ustawić. Nie przeszkadza w czasie jazdy kierującemu. Światło jest ciepłe i naprawdę nie odbija się w szybach, nie przeszkadza w czasie prowadzenia. Zostało to wczoraj przetestowane na trasie. Po złożeniu praktycznie tego, tej lampki nie widać, bo znajduje się na boku panelu. Oświetlenie zostało takie same dokładnie jak jest w Jeepie Grand Cherokee, czyli załączane jest albo ręcznie, wciskając z przodu i z tyłu. Z tyłu zostało delikatnie przesunięte dzięki temu, że panel jest dłuższy. Punkt świetlny został wysunięty bardziej nad pasażerów z tyłu. Załączanie następuje, tak jak przed chwilą powiedziałem, albo przez wciśnięcie, albo przez otworzenie drzwi, wtedy załączają się i przednie, i tylne. Czyli mamy tutaj różnicę w stosunku do Grand Vitary, gdzie zapalało się tylko środkowe i tylne. Jak wcześniej wspomniałem, do budowy panelu użyłem części z Jeepa Grand Cherokee Z J. Panel został przeze mnie rozebrany, oskurowany. Z polistyrenu dorobiłem boki, żeby dopasować kształtem do krzywizny dachu Grand Vitary. Całość zajęła mi około sześćdziesięciu, sześćdziesięciu pięciu godzin.
Po, później zostało złożone, obszyte skórą. Du-, dużą część robocizny zajęła mi instalacja elektryczna, nie obyło się bez błędów. Suzuki jak zwykle popełnia błędy i zrobili instalację elektryczną, sterowanie oświetleniem jest po minusie, a nie po plusie, także nie sugerujcie się kolorami kabli, bo to jest błąd. Sprawdźcie i wtedy unikniecie błędów, jakie ja popełniłem, gdzie musiałem praktycznie gotowy panel rozlutowywać i lutować wszystko z powrotem, bo był psikus ze strony Suzuki. Dziękuję. <laughs> Eee, zostało wszystko podłączone, wyprowadzone kable, dodatkowo wyprowadzone z radia jest gniazdo U S B, także pendrive'a podłączam bezpośrednio już pod panel. Eee, są dodatkowe sześć e, gniazd U S B. Są przełączniki do kompresora, są przełączniki do blokad, które niedługo zawitają w tym samochodzie, ale o tym oczywiście troszeczkę później, bo z Łukaszem też szykujemy dla Was niespodziankę. No i tyle mogę powiedzieć na obecną chwilę o tym panelu, o robocie. Z przodu został oryginalny panel zdemontowany, został zamontowany panel od nowszej Grand Vitary. Nie mam wyświetlacza już po środku, tam będzie cyfrowy yy, przechyłomierz. Niedługo. Już jest przerabiany. Także to będzie kolejna modyfikacja w tym aucie. Jest ich sporo. To tyle, ile mogę powiedzieć o, o wszystkim, o budowie, o czasie. Koszt, bo właśnie o tym jeszcze nie wspomnieliśmy. Same materiały, zakup panelu, zakup skóry, zakup karlingów, no i wszystkiego, co mi było potrzebne, zamknął się w czterystu do czterystu pięćdziesięciu złotych. Że naprawdę to nie jest duży koszt, a wręcz znikomy, jak na funkcjonalność tego panelu. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia wkrótce.
W tym stylu chociażby, nie? Na przykład.
Stół z powyłamywanymi nogami.
Stół bez nóg.
Stół bez nóg.
Jeszcze prościej.
A którego momentu?
Eee, od początku dawaj.
E, witam. E, tak.